Dzień dobry moi kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu energii dnia codziennego. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie Wasze słowa, za Wasze lajki, za Waszą obecność pomimo czasu troszkę wolnego. Cieszę się, że ze mną jesteście i że uczestniczycie w tych naszych codziennych czytaniach. Aby nie przedłużać, karty jak zawsze zostały potasowane i przygotowane z najwyższą atencją i intencją, więc zobaczmy, z jakimi energiami dzisiaj do nas przyjdą. No może dzisiaj tutaj. Piątka pucharów. No to niestety taka informacja o pewnym rodzaju przygnębienia, o pewnych niedostrzeżeniach tego, co możemy mieć i to czego mamy. To pewna doza rozgoryczenia, smutku, tak jak powiedziałem, przygnębienia. I to też informacja, żeby jednak starać się patrzeć dalej, wyciągnąć z danej sytuacji, kiedy jest nieco gorzej, nieco smutniej, wyciągnąć pewną lekcję. To czas, kiedy nawet jeżeli sytuacje nas przygnębiają, nawet jeżeli mamy pewne ograniczenie naszego pola do działania, nasze myśli są smutniejsze, przeżywamy pewną melancholię, depresję, to jednak próbujmy stanąć ponad tym, próbujmy wyciągnąć wszystko to, co jest dla nas najlepsze z tego doświadczenia, pogodzić się z pewnymi stratami, utratami, ale zobaczyć, że pomimo tych strat, utrat, sytuacji, które nas no, po prostu po ludzku mogą dobijać, to pomimo wszystko można wyciągnąć to, co dla nas jest najlepsze i iść dalej z podniesioną głową i szczęściem. I tego Wam życzę. To bardzo trudna, ale i pouczająca lekcja. Miejmy nadzieję, że nie będzie trwała długo i podniesiemy się silniejsi z tego upadku. Po prostu nie dając się losowi. Upadki podobno po to są, aby móc się podnieść i iść dalej ze zdwojoną siłą.
Za moment nów, więc myślę, że damy radę. Zobaczmy teraz, jaka energia minerałów będzie nam pomocna, potrzebna. Zobaczmy tutaj. Bursztyn. Osadzenie. Kochani, bursztyn jest bardzo nam przychylnym, bardzo dobrym minerałem. Bursztyn odpowiada za układ immunologiczny, układ oddechowy, ale też i układ trawienny. Bardzo dobrze wspomaga jego olejki bursztynu, czyli możemy używać go do kadzideł na przykład, czy do energetyzowania wody. Dobrze wpływają na układ oddechowy, oczyszczając drogi oddechowe, pomagając nam lepiej oddychać, pomagając nam łatwiej przechodzić infekcje. Pomaga również jakby w aktywizowaniu układu immunologicznego, pomaga w lepszym, bardziej synchronizowanym działaniu tego układu, pomaga pozbyć się uporczywych bóli. Bardzo często stosuje się bursztyn do na przykład nalewek alkoholowych z bursztynu, które ma zastosowanie i działanie zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Zewnętrzne możemy smarować obolałe stawy, ścięgna, jeżeli mamy artretyzm, łagodzi również bóle reumatyczne, a jeżeli mamy nieżyt żołądka, jelit, no to kilka kropli, przysłowiowy kieliszeczek nalewki z bursztynu jak najbardziej nam pomoże, ponieważ wspomaga produkcję żółci, reguluje perystaltykę jelit, więc jak najbardziej jest korzystny dla nas. Oczywiście pamiętajmy, aby używać tego daru rozsądnie i w prawidłowych proporcjach. Nasze babcie, dawne akuszerki również stosowały bursztyn, jego dobroczynne właściwości w momencie, kiedy dziecko zaczęło ząbkować, po prostu nacierając bursztynem dziąsła dziecka. Wtedy i tak zwane wyrzynanie się zębów jest łatwiejsze, zmniejsza po prostu opuchliznę dziąseł. Jeżeli mamy problem z przyzębiem, jeżeli mamy problem z jakimiś stanami zapalnymi dziąsła, również możemy sobie po prostu ssać bursztyn. Kochani, bursztyn dedykowany jest głównie znakom, osobom z podznaku bliźniąt, lwa, panny i wodnika. Oczyszczamy bursztyn pod bieżącą wodą i kładąc go w sól, a energetyzujemy w promieniach porannego słońca. Tyle energia minerałów. Sprawdźmy jeszcze energię kart opiekuńczych, jakie będą nam pomocne, potrzebne i przydatne. Po prostu opiekuńcze. <clears throat> Cisza, odwaga, I przyjaźń. Cisza. Karta informuje nas o odpoczynku, o zachowaniu balansu między aktywnością a właśnie ciszą, odpoczynkiem. Cisza to czas, kiedy możemy wyciszyć umysł, myśli, kiedy możemy zdystansować się od wszelkich problemów, od sytuacji, które nas przygnębiają i próbując wsłuchać się w muzykę ciszy, uspokoić własne serce i duszę. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Dokładnie tak. Cisza to niczym preludium wiosennej muzyki, a trelów ptaków, a szelest liści. Starajmy się zachowywać czasami ciszę, aby móc w pełni się zregenerować. Odwaga. To karta informująca o stałej jakby predyspozycji do działania. Wiem, że w życiu codziennym niejednokrotnie boimy się sytuacji, ludzi, miejsc, okoliczności, niemniej jednak przełamywanie swoich lęków wymaga właśnie odwagi, a odwaga prowadzi nas do zwycięstwa i do samodoskonalenia. Skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Tak, niejednokrotnie mówi się, i to jest prawda, strach ma wielkie oczy. Starajmy się przełamywać ten nasz lęk, bądźmy po prostu odważni. I ostatnia karta. Przyjaźń. Już nie jeden raz powtarzałem, że jest to bardzo ważna energia, bardzo ważna emocja. Być dobrym przyjacielem, starać się być dobrym przyjacielem i mieć przyjaciół w koło, a nawet dwóch, trzech, to nie chodzi o ilości, chodzi o jakości. Dbając o naszych przyjaciół, stając się samemu dobrym przyjacielem, wzbogacamy nasz spokój, nasze dobro, naszą przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Dokładnie tak. Starajmy się być jak najbardziej bratnimi duszami naszych przyjaciół, a mam nadzieję, że oni odwzajemnią tym samym. Tyle energia kart opiekuńczych. Zobaczmy na koniec, jaką energię zaproponują nam runy, jaka będzie na dzisiejszy dzień opiekuńcza, przydatna i pomocna.
Na dziś jest to runa fale. Runą fale opiekuje się planeta Neptun. To pewne zmiany, to uczuciowość, to pewne sytuacje takie troszeczkę niejasne, ale to też i duchowość, kontakt wyższy z energiami wyższymi. Fale informują nas o sytuacjach czasami niejasnych, o wyjściu tych sytuacji na światło dzienne i potrzebie działania, potrzebie dopasowywania się, ale też i działania w najwyższym dobru dla siebie i starając się żyć tak, aby rozwijać swoje emocje, swoje umiejętności, ale bez krzywdzenia innych. To doskonała runa również opiekuńcza we wszystkich działaniach oczyszczających. Niebawem mamy nów 5 maja, więc jak najbardziej energia runy fale będzie nam pomocną. Kochani, tyle na dziś. Pięknie Wam dziękuję za Waszą obecność. Życzę Wam dobrego, przyjemnego, miłego dnia. Świętujcie, odpoczywajcie, zbierajcie siły do działania. Tak jak mówiłem, nów 5, więc działamy, oczyszczamy się, przygotujmy się do działania dobrze. I cóż, tak po prostu zwyczajnie cieszcie się tym dniem. Starajcie się zostawić za sobą to, co Was męczy, to, co Wam przeszkadza, to, co jest Wam balastem, co sprawia przykrość. Doceńcie to wszystko, podziękujcie żywiołom, weźcie lekcje i działajcie z najwyższym dobrem dla siebie. Dalej, z podniesioną głową i nadzieją, że będzie lepiej, a na pewno będzie lepiej. Starajcie się doceniać ciszę, celebrować jej muzykę, starajcie się być odważni, dbajcie o wasze przyjaźnie, bądźcie przyjacielscy, korzystajcie z energii i darów Matki Ziemi. Dziś jest to bursztyn słoneczny, złoty minerał. I starajcie się, aby piękno waszego ducha miało odwzorowanie w pięknie zewnętrznym. Starajcie się zgłębiać wiedzę, starajcie się być piękni sobą i dbajcie o czystość umysłu, czystość ciała i ducha. Pięknie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie i życzę dobrego, udanego, spokojnego dnia i do zobaczenia jutro.